Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mazda została zatankowana paliwem dziewięć osiem. Właśnie sobie pojechałem na krótką jazdę, odwieźć córkę gdzieniegdzie. No i słuchajcie, sprawa wygląda tak. siedem dziewięć, czyli Mazda pali dokładnie tyle samo co na paliwie dziewięć pięć. Zrobione póki co dwieście osiemdziesiąt osiem kilometrów i takie spalanie. Choć jest lekko wyższa średnia prędkość, dwadzieścia siedem na godzinę, bo raz odwoziłem córkę na studniówkę za Kraków dwadzieścia kilometrów, czyli w tym przebiegu czterdzieści kilometrów zostały zrobione takimi lokalnymi drogami. Stąd ta wyższa prędkość. No cóż, na razie szału nie ma. Dzięki, trzymajcie się.